Ha, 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 ha. Nie spodziewaliście się takiego streama, prawda? W dupie was mam wszystkich. Nie będę z wami gadał o niczym, tylko będę sobie grał w grę i będzie tylko gra leciała, a ja będę się cieszył i na was zarabiał. Mi się nie chce dzisiaj nic robić, widzowie, naprawdę. Tak bardzo leniwy dzień mam. Dzisiaj taki jestem zmęczony. Taki wywalony z butów, już jest noc, kurde, a ja gram w grę. To dzisiaj tylko gram w komputer i mam wszystko w dupie. Taki jestem, widzowie. Taki jestem. A jestem chamem zwykłym i prostakiem. Będziecie mnie jeszcze słabo słyszeć na tym streamie, a też gdzieś tam mam. To nie jest stream z rozmów, tylko to jest stream ze zwykłego nadupcania w komputer. Nie było dawno czegoś takiego. Będziecie patrzeć, jak niszczę psychikę siebie, komputer i w ogóle. Nawet się z Adrianem nie przywitam. Taki jestem, widzowie, taki jestem. Będę jeszcze grał waszymi skinami. Hehe, zawsze The Last dwa na streamie. Pewnie, że tak. Wbiję Golda trzy, widzowie. No pewnie, Adrian, tak, wyzywaj mnie jeszcze. Jasne, pewnie, pewnie, że tak. Nie ma szacunku do ekonomii Dżona. A ja wam daję zarobić i co? Nic, tylko flash na rampę, kurwa. Piasek w oczy z Dedusta, z B podniesiony. Koło dwudziestej? Koło. W sumie koło, fajne koło. <clears throat> Dlaczego ja muszę w nocy streamować? Teraz jest noc, środek nocy, mogłem spać, a ja robię streama. A, bez sensu, bez sensu, widzowie. Wszystko jest źle, bo wy chodzicie do jakiejś szkoły i przez to ja nie mam ludzi potem w nocy i nie ma co robić. Będziesz miał, miał mało widzów? Nie ma to znaczenia. Żadnego. To nie jest stream dla widzów, to jest stream dla mnie. Chciałem po prostu mieć nagrane, jak super nie radzę sobie w tej grze. Może ktoś highlighty zrobić. Nie no, to dla beki, tylko tak mówię. Tak naprawdę tu nie będzie co highlightować. Ale jestem szefem, naprawdę. Cześć, Blazik. Nawet dzisiaj Blazika lubię. O nie, co to za stuku puku? Jeszcze lagi. Jeszcze mam lagi. Bez sensu. O, fajnie. Super.
Co to są za lagi? Skąd takie? Bez sensu są. A. O, fajne, nie? Patrzcie, jaki łeb ma Anubis. U. A, Salpor. A jestem dobry. Cóż widzowie, chyba nie wychodzi mi zbytnio. Komputer. Ładny bloczek. Fajny. <clears throat> O, Luca Hangretas. Guti Rapor Numeresi, Psycho.
Hello guys.
Hello guys.
Hello.
Aj. Wow. Czemu są takie lagi? Skąd ja mam takie lagi, widzowie?
One,
Jak można mieć lagi? Co to za klatki jakieś?
One long.
Co się dzieje w ogóle? O, co ho?
One mid.
Streamek obciąża. A ja będę potem się tłumaczył. Fajnie, mamy tu bazę.
one long.
E! No głowę dostał, umrzyj.
Two ramp.
Zabił mnie jeszcze.
Two ramp.
What?
Nice. Ouais, ouais, bah ok.
What?
One more.